Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, ja Szymeq i gramy sobie w chowanego, tym razem na serwerze HiveMC, bo tutaj są takie bardziej ciekawsze rzeczy odnośnie tego, który szuka i jestem Ciekielci.
Cześć! W końcu znalazłem czas, żeby nagrać z Szymkiem, także nagrywamy.
Hej, siemanko. I słuchajcie, jak się czujecie w ostatnią sobotę wakacji? Bo słuchajcie, nie mam mówić, że zaraz rok szkolny, tylko że słuchajcie, zaraz mija ten beztroski czas wakacji, gdzie wszystkich nie ma, z nikogo nie mogę z nikim nagrywać i tak dalej.
A wiecie co nas zaśpiewamy jutro?
Tak, tak jest.
Ale wiecie co śpiewamy jutro w niedzielę?
A
To ostatnia niedziela. Dzisiaj się rozstaniemy.
dzisiaj się rozstanie. Super.
Dosłownie.
Fajny fit, naprawdę. Myślę, że można dodać do tego jeszcze jakieś rapsy. I wtedy będzie co jeszcze lepiej niż powinno być.
Dobra, powiedz mi, jakim blokiem jesteś?
No. A jestem crafting table.
Crafting table, ja jestem bookshelfem.
To super.
I się idealnie wpasowałem chyba. No, idealnie.
No to genialnie, że jesteś bookshelfem, bo pasujemy do siebie w sumie, jak jestem crafting table, ty jesteś bookshelf. No to stare, naprawdę, myślę, żebyśmy stworzyli fajny ten.
Ej, czy to teraz biegasz? Crafting table? Tutaj? Biegałeś? Czy nie? Już jesteś całym blokiem?
Nie, nie, ja stoję, stoję, stoję.
Okej, dobra.
Ale widzę, właśnie przyleciał do mnie przed chwilą jakiś crafting table, wiesz?
Ogólnie jest Seeker, jest jeden, który chyba nie potrafi zabijać, bo coś, nie wiem, minęła minuta.
Chyba nie, chyba nie. Tak mi się zdaje. O kurczę, jeszcze przyleciało jakieś kowadło niedawno.
Czy on mnie awczy przypadkiem? Właśnie jest obok mnie chyba. Też było kowadło przed sekundką.
Chyba ta, chyba ta. A jakiej jesteś sali?
Jestem w takiej sali, takiej, gdzie ma fioletowe bloki.
No to tutaj jest pełno takich fioletowych bloków w każdej sali chyba.
Tak? Powiem tak, widzę wielki stół oraz takie główki, zegary.
I biega, jesteś bookshelfem na stole, który skacze.
Tak jest, dosłownie.
Aha, to jest ten crafting table, który skacze teraz tutaj. Co nie? Fajny crafting table.
Gdzie? Gdzie skaczesz?
Tutaj.
Ej, gdzie ty jesteś?
Obok ciebie.
Tutaj jesteś? Tu?
No, tutaj.
Ej, to jak jesteś całym blokiem, to nie skaczesz jak coś. Musisz się poruszyć.
No ale skacze obok ciebie.
Okej, dobra.
Tak, siema.
Ej, czy... Ej, dobra, jest 4 seekerów, dobra, to pora się ukryć w końcu.
No właśnie.
O nie, gość... Nie, dobra, nie zgadnij mi kryjówki jeszcze. Dobra.
Dobra, ja się schowam obok ciebie jako crafting table, co nie?
Moja kryjówka. <laughs> Ty jesteś doniczką.
<laughs> Wiem, ale cię trollowałem od początku, bo myślałem, że mnie trollujesz.
Nie.
Ale jednak naprawdę byłeś.
Dobra. Ja nie okłamuję ciebie.
Ten Soul Sand wcale nie wygląda pod...
Ja jestem porządny człowiek.
O, już jest ukryty.
Nie, wcale.
Ale to nie było podejrzane w żadnym wypadku.
Ale patrz, jak tworzymy piękną całość. Jeszcze tylko jakieś kilka bloków i oby idealnie.
Tak.
Ale dobra, zostało 16 graczy, 3 minuty, więc także powinniśmy dać radę.
Cześć.
A w ogóle, jeżeli pamiętacie serwer HiveMC, to był taki dość
Cześć. Cześć.
stary serwer,
Cześć.
na którym sporo nagrywało, ale...
Cześć.
Został łapkę w górę.
Cześć. <laughs> Ej, czemu nas nikt nie szuka tutaj w ogóle? Czemu tutaj nikt jeszcze nie przychodził? Czemu żaden seeker?
Masz owieczkę. Wiesz co, widzę, o, ktoś idzie. Idzie Quebri 05. Zobaczmy, czy na naszą kryjówkę.
Gdzie ty go widzisz?
No pod F-em, znaczy pod Quebonafide?
Quebonafajda?
Co?
Quebonafajda. Tak było w Teleexpressie kiedyś, wiesz?
Quebonafide?
To jest taki raper, jak ktoś nie wie, to Quebonafajda go nazwali, no.
<laughs> Quebonafide? Ani Disco Polo? Kurczę.
Quebonafajda.
No, ten Solson cały czas żyje.
O, hej Soulsand, co tam u ciebie?
Ale patrz, już są 13, ale 2 minuty.
Czemu mogę nowego taunca puścić?
Nie puszczaj, bo oni są blisko.
A dałem owieczkę. No nie puszczaj, po czym robisz wybuch wielki na całą salę. Czy tutaj jeszcze ktoś jest obok nas?
Sam dał owieczkę, nie. Tak, są dwie osoby.
O nie. I kolejne jeszcze tam.
Kolejne tego, tak, jasne. Dobra, jeszcze ten Solsan, który...
Fajnie. O nie.
Oho, 8 graczy, o nie. I to bicie serca.
Nikt się nie spodziewa tej doniczki tutaj.
Tak. Ale dobra, mam tutaj kowadło obok siebie.
Ej nie, ale ja bym nigdy w życiu nie uderzył takiej doniczki. Takiej bezbronnej.
Wiesz co, ludzie uderzają we wszystko, więc także daj spokój.
Jest 13 seekerów. Wiesz, że jest 8 hiderów, z czego chyba 6 znajduje się w naszej sali?
Na pewno 3, a czy 6, a jeszcze Solsan, jeżeli żyje, uwaga.
Raz, dwa... Nie, jeszcze mówię, że na pewno
Tam była doniczka. Za nim biega cały czas. Nie pytam.
Nie, na pewno jeszcze ten bookshelf jest, wiesz? Tak mi się wydaje.
Tak, dobra.
Tak, bo tutaj dwa wybuchy były obok nas.
I zostało 7 hiderów, zostało minuta.
53 sekundy, stary. Jak my zaraz tutaj biegamy sobie. A ja mam czwarty level już doniczki.
No. 11 bookshelfa.
Co, jaki koksu.
Ej, dobra. Wypuszczę owieczkę.
Nie, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. No weź, stary, nie puszczaj.
Oho.
Mówię, że ktoś jeszcze obok nas jest.
Czy Creeper K Kid usłyszał?
O, o.
Może?
Chyba noc.
Czekaj, czekaj. Chyba nie. 30 sekund. Oho, znajdzie kogoś. Idź, idź od nas.
O, owieczka.
Nie!
O nie.
Szymek, nie!
Kto to wybuchł? Kto nie zauważył tego?
Nie mam pojęcia. Nie wierzę. O nie, zaraz mnie trafi pewnie.
Uwaga, uciekam, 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 uciekam.
Zaraz mnie trafi. Ja uciekam, no uciekam.
Uciekamy, uciekamy. Uciekamy, uciekamy, stary, uciekamy. Lewo, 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 chodź.
14 sekund.
Tylko nie ma nikogo tutaj.
Ja biegnę, uciekam, 40 sekund.
O nie, goni mnie, goni mnie, goni mnie. A, gdzie trzy serduszka mam?
I też goni.
Trzy serduszka mam.
3 sekund. Mam 3 serduszka też. 3, 2, 1.
Jeden.
Jest!
Jest!
Uff.
Stary!
Nice.
Wow, ja cię kręcę.
Lol.
Ja cię kręcę. Nie, to normalnie już było niemożliwe, stary, żeby tyle sekund.
Nice, że to wygraliśmy jeszcze.
A stary, naprawdę, chyba w tym naszym pomieszczeniu było 4, ale zostało 5 na koniec, więc masakra. Dobra, lecimy z kolejną arenką, ale fajnie, fajnie tutaj jest. Dajemy kolejną i zobaczymy się za moment.
A witam was po krótkiej przerwie i gramy w drugiej mapie.
Tak, ej, nie wybrałem bloku żadnego. O nie, jestem kowadłem, a ty kim jesteś?
A czym jesteś? No standardowo, bookshelfem, bo najlepszy blok.
No nie, kowadło, serio.
Ale dobra, wracając. A właśnie, czy kiedykolwiek, jak miałeś szkołę, powiedzmy tam gimnazjum, liceum, czy kiedykolwiek zaczynałeś innego dnia niż 1 września? Bo ja tak pamiętam, że chyba cały czas,
Chyba ta. Nie, chyba kiedyś zacząłem, nie pierwszego.
ale czwartego, aż 3 dodatkowe dni wolnego jeszcze miałeś? No nie wiem.
No a co z tego, skoro... Lol, po co komu 3 dni? Nie rozumiem.
No wiesz, całe 3 dni to jeszcze są.
Nie, tam 3 dni, stary, przecież jakieś spałem 3 dni.
Potem...
Nie no, może nie, może bez przesady.
Okej.
Nie, to jest blokada. Oszukali mnie. Oszukali mnie, stary. To jest tak, jakbym wszedł, nie wiem, kurczę, do parku rozrywki i zaraz przed wejściem do parku...
Zamykamy.
Nie, taki po prostu jest wejście, duża brama, a nagle się okazuje, że jakaś niewidzialna bariera jest, która mi nie pozwala przejść do tego parku rozrywki.
You shall not pass.
Tak, chciałem się schować w takim miejscu, ale się szczaiłem, że na odcinku to nie będzie dobrze wyglądało.
A właśnie, powiedzcie nam, kiedy oglądacie na szczęście jakichś polskich youtuberów? Czy w wakacje, czy w trakcie szkoły? Bo w sumie tak, w wakacje każdy wyjeżdża, więc także, ale masz więcej czasu.
No to chyba raczej...
A w trakcie szkoły wszyscy są już w domu, ale też nie każdy ma czas, bo każdy się uczy, znaczy no powiedzmy tam część się uczy.
Aha. Ale super dynio, super mi dałaś tutaj miejsce, w których możesz się schować, co nie?
A ty szymeq jak miałeś? Oglądałeś przeważnie w wakacje, czy
Czemu ona zniknęła?
pogadali?
Lol. Ja zawsze oglądam codziennie.
Codziennie nawet, okej, rozumiem.
Tak, nawet jak jestem w Australii.
A twój ulubiony youtuber to?
Kielci.
A, wiedziałem, widzicie? Na zawsze.
Czemu nas nikt nie szuka? Aż się zdenerwowałem, muszę dziś pójść.
Ej, no dwóch seekerów. Ej, dosłownie, to jest taki bardziej odcinek pogadankowy bardziej niż...
Ja chyba idę się zabić.
Idziesz się zabić? Dobra, to idę z tobą.
Ta.
Oczywiście jestem bookshelfem.
Ja idę się zabić, jak chcę tutaj wszystkich pokonać.
Czy jesteś kowadłem, który biega na środku? Poczekaj na mnie.
Nieprawda.
Idź tam, sfokusuję, to jestem. Cześć! To jesteś ty?
Hej!
Dobra, szukamy seekera takiego.
Zróbmy trolla, stary. Ja się skrytuję na środku, a ty schowaj się na mnie. Jeszcze nie.
No.
O, teraz.
Dobra, jesteś, okej.
Teraz nas nie będzie widać.
No nie, na 100%. Powiem ci, że...
O nie, nie mogę teraz się Ej, nie, bo mi zablokowałeś.
Ej! Jak ci zablokowałem?
No bo mi pokazało, że mi wysunęło z bloku.
Dobra.
Może to jest wina 1.12? Pewnie ta. Dobra, ale wisisz w powietrzu, zostań tak. O, już nie, no ci też minęło. Dobra, szukamy w takim razie...
Do tyłu, chodź, do tyłu, do tyłu, tam był seeker.
Gdzie oni są?
Chodź do tyłu, chodź za mną.
Stary, bo już zauważyłem dziesiątki ludzi. Tutaj jest, tutaj jest, tutaj, tutaj jest.
Chodź za mną. Wiem, chodź za mną.
To jest w samochodzie.
Idę, dobra. W samochodzie jest? Okej.
Jak on się schował do tego samochodu? Aha, bo w samochodzie oni się spanują.
No tak, dobra. Ale chodź za mną, kowadło, panie kowadło, panie policjancie.
Ale ja nie wiem gdzie.
Widzisz mnie? Tutaj jestem bookshelfem, skaczę.
Ta.
Chodź za mną cały czas.
A ja mam drugi poziom Anvila już.
I patrz, tu jest taka osoba.
Ale są 2 minuty, stary. Przecież my zwiedzamy świat.
No ja wiem.
Bijmy go.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jak ktoś mnie bije, aha, od tyłu.
Serio?
<laughs> Ta.
O nie. Ja uciekam.
Dobra, ale będziemy... Zabij się, stary plys.
Zabić się? Dobra.
No.
To ja powalczę z...
Za 10 sekund jeszcze. Dobra, to ja idę, ja wiem, gdzie są ludzie, to ja ich zabiję. Wszystkich ich zabiję.
Jeszcze mamy półtorej minuty, żeby zabić jeszcze 16 hiderów. Nieźle.
Uda się.
Dobra, to ja już jestem zabity.
Mission Impossible.
O, dobra, lecimy.
Nie ma tu nikogo?
Nie dam rady.
Lol, tu aha, bo tutaj ktoś został zabity już.
Za dużo.
No, trochę tak. 11 doniczek jest stary do zabicia.
Dobra. Tak? Dobra, tak widzisz, doniczkę to zaatakuj. Ja sprawdzę, czy nikogo nie ma.
No. Jeden beacon.
O, doniczka.
Każdą doniczkę zabijamy.
Dobra, pierwsza doniczka poszła. Tutaj nikogo nie ma.
Tak. Dwa anwile, jeden beacon. Widzę doniczkę.
Widzę Anvila. I Anvil zaraz zginie. Dobra, Anvil zginął.
Dobra, moment, doniczkę biję.
Mhm.
Dobra, zabiłem doniczkę.
To jest zablokowane. I tu doniczek już nie ma w tym pokoju.
Jeden anwil jeszcze został.
Jeden Anvil?
Ta.
Okej, a ile doniczek?
No, jeden blok diamentu. No to nieźle, jak blok diamentu gdzieś tutaj jest.
Daj spokój, dobra. Ale szukam doniczek. W tej sali jest, może być, jest taka duża sala. Chociaż nie, dobra, jeszcze wybili wszystkich.
Dobra, tutaj nikogo nie ma, tutaj nikogo...
Chociaż, a być może ktoś jest jednak.
Tutaj ktoś zginął obok mnie.
Tak? Dobra, to jedę na samą górę, bo tutaj w sumie
Ta. To jest zamknięte? Szukam anwila, 30 sekund. No nie, nie mamy szans.
30 sekund.
Początek był beznadziejny tego wszystkiego, bo ludzie jakby nie zabijali tak, jak zabijać mieli.
No, dosłownie. Ja zabiłem dwóch w przeciągu, nie wiem, 10 sekund, ty jednego, a oni, nie wiem, jedną osobę może w przeciągu 3 minut.
Dobra, kolejnego zabiłem.
Tak? Nice, czyli mamy po dwa fragi. Ale już chyba nie zdążę.
Widzę kolejną dynię widzę, ale oni chyba ją zabiją już. Jak ją nie zabiją, to są najgorszymi, najgorszymi szukaczami na świecie.
Tak? Dobra.
Chyba jej nie zabiją. No nie, ej, stary, zróbmy teraz kolejną arenę taką, że zginiemy specjalnie na samym początku.
Dobra, game over, no niestety. I będziemy zabijali, tak, dobra, okej.
Okej, tak robimy. Dobra, to do zobaczenia na kolejnej, ostatniej już arenie.
Kowago Ekstraklasa.
Dobra, zabierzmy może teraz jakiś blok, który po prostu łatwo nas wyróżni, czyli na przykład piecyk.
Ja biorę crafting table i lecimy na środek.
Żeby sobie jeszcze poubijać trochę punkciki i lecimy się zabić.
Mhm.
A tak.
A jaka mapa? Mapa, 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 Oasis.
Jeszcze nie wiemy.
Jest, już wiemy.
Oasis jest wybrana, tak? Oasis.
Mhm.
Dobra, to będziemy w Oasis grali i chcemy jak najszybciej zginąć. Jak zginąć szybko? No to zostajemy gdzieś tutaj.
Dobra, to pytanie, gdzie się spawnują seekerzy?
Chyba też tutaj, ja się schowam. Ja będę podglądał, gdzieś ludzie chowają, okej? Zauważyłem już jedną osobę.
Ja też widzę crafting, widzę jest sporo siana, więc także...
Ja widzę dwie. Siana jest sporo. I oni chcą się tam schować.
Tak, trzy bloki.
Tutaj też się siano.
Jest tym piecykiem, tam dwa bloki, tam doniczki.
Ale jesteśmy takimi konfidentami. Widzę też, gdzieś idzie, kurczę, piecyk.
Ale czekaj, jeszcze mam 6 sekund i zaczynamy.
Jestem ciekaw, czy ten piecyk się dostosuje do swojej wielkości, jakby...
Dobra, powiedz mi, jesteś seeker, dobra, zabij mnie, zabij mnie, pani, tak, tak.
Dawaj, dawaj, zabijaj, zabijaj.
Nice, brawo, zabił mnie.
O nie, mnie też.
Okej.
Dobra, ja wiem, gdzie oni są.
O nie! O nie!
O nie, Kielci!
Seeker mnie zabił. Co my zrobiliśmy?
Kielci, nie! Teraz nie wiemy, jak mamy to wygrać.
O.
Dobra, czekaj, stary. Jeszcze block killer mam w ręce.
Lecimy. Dobra. Tak.
Dobra, ja wiem, gdzie oni są. Ja zabiję najpierw tych ziomeczków.
Dobra, piecyk zabity. Jeden poszedł, teraz jeszcze crafting table.
Aha. Jeden, szybko, szybko, stary, siano, siano, siano! Siano za tobą, siano za tobą!
Mam crafting table tutaj. Okej. Siano za mną.
Siano tutaj... O, już jednak nie jest za tobą.
A dobra, z tej strony. Okej, widzę piecyk i jeszcze tego. Crafting table, idę z drugiej strony.
Dobra, jednak się zatrzymałem dla doniczki. Była dla mnie dużo ważniejsza. Okej, co my jeszcze mamy? Jeszcze nam nie pokazuje tych bloków, jakie mamy do znalezienia.
Piecyk po środku biega, piecyk po środku. Widzę doniczkę też.
Czekaj, bo nie mam już użyć, ja nie mam już użyć teraz. Bo żem spamował.
Ej, są dwie doniczki? Lol. Ile tutaj jest ich? Dwa razy, dobra, poszła doniczka.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Wiesz co, po środku jeszcze tego, tak, po środku jeszcze tego.
Już jeden zginął?
Biega crafting i doniczka jedna. I w pomieszczeniu, a ja wiem, gdzie to było, tylko że to było po środku, jak masz spawn, prawda?
Gdzieś widziałem fajerwerek, nie widziałem fajerwerek właśnie.
Idziesz na wprost i masz budynek.
No ja jestem obok ciebie, jestem
Tutaj gdzieś jest. O, nie, to nie to. Ale tu gdzieś była taka fajerwerka. Nie wiem, czy na dole, czy na górze, ale tu gdzieś był.
za tobą, przed tobą! Siano.
Gdzie przede mną? A, tam masz, okej.
Blok siana.
Dobra.
I tam jest też kowadło. Dobra, ja zabiłem jeszcze tutaj to.
Dobra, lecimy.
Okej, jest spoko, jeszcze...
Widzę doniczkę, doniczka jest w tym pokoju, w którym ci mówiłem, więc...
Ja Anvila teraz chcę załatwić. Dobra.
Dobra, doniczka poszła. Czyli już teraz tak zostało?
Jeszcze Anvil jest tutaj w tym pomieszczeniu, moment, idę do Anvila.
Mhm. A pójdź na górę, zobacz, czy nikogo na górze nie ma.
Dobra, zabiłem kolejną starą osobę. Ale jestem mistrzem, co nie?
Czekaj, ile tutaj w ogóle zostało tego? Jakie są bloki jeszcze?
Jeszcze trzy doniczki zostały.
Mam bookshelfa. Dobra, bookshelf nie żyje. Ej, Solfan jeszcze został.
Dwa bookshelfy stare zostały.
What?
Co nie?
Dobra. A czy ja bookshelfa już zabiłem?
Jeden bookshelf już i trzy doniczki.
Trzy doniczki i blok siana jeszcze.
To ten blok siana i soul sand jeszcze gdzieś został. Co najlepsze.
No właśnie, czekaj, tutaj nikogo nie... Oho, ktoś bije.
A nie, to się spalił w ogniu. Pali się nasz.
A, nie pytam. Dobra, gdzie oni są? Czekaj, tutaj na pewno nikogo nie ma.
Doniczka, tak? Doniczka.
Soul Sand
O, jest. Znalazłem bookshelfa.
i bookshelf, dobra.
Już bookshelfa nie ma żadnego. Brakuje nam siana. <laughs> Dlatego daję ci dotację.
Siana.
Nie no, żartuję. <laughs>
<laughs> Nie pytam.
I gdzie są jeszcze jedno siano, jeden soul sand. Lol. Ten soul sand nie wiem gdzie, nie mam pojęcia, gdzie on mógł się schować na tej mapie. Musi mieć chyba cheaty. To jest chyba...
Czekaj, siano tutaj bije. Ej, w ogóle czekaj, dwie doniczki i siano, tak? Dwie doniczki, siano i soul sand.
2 minuty i 4 hidersów zostało.
Damy radę. Tylko gdzie są te głupie doniczki? Doniczkami będzie problem. Sianem niekoniecznie.
No, ja szukam, ja szukam, ja szukam, stary. Nie mogę znaleźć, gdzie one są. Jeszcze jakieś jedno pomieszczenie jest, w którym chyba jeszcze nie byłem. Dobra, szukamy doniczki, soul sand. Gdzieś się wspinam w górę, szukam jakiejkolwiek możliwości, I co jeszcze jest zamiast tych dwie doniczki tylko zostały?
Tak? Okej.
Ta.
Dobra, teraz najtrudniejsze, ponieważ doniczki, najmniejsze bloki. I problem w tym, że tak biegam, biegam i albo one się poruszają, albo nie byłem jeszcze w jakimś miejscu. Więc.
Możliwe, że tak. Możliwe, że nie byłeś. Ja tutaj cały czas dwie te same doniczki biję, które zawsze wiem, że tutaj stoją. O matko. <laughs> Ale tak.
I dobra, pójdę na samą górę, bo tam w sumie jeszcze nie byłem, ale
One się gdzieś mogły schować w sumie, wiesz?
W takim głupim, ciasnym miejscu, dosłownie.
Ta. Nie no, tak na pewno ktoś się musiał uderzyć. Tutaj jest takie miejsce, że każdy tutaj musi być. Tutaj to się zabite?
Ej, nie mam pojęcia, gdzie jest...
Tak, tutaj jest. Tutaj był blok siana.
Nie, bo na środku jest bez sensu, ale gdzieś muszą być w rogach, gdzieś koło murów.
55 sekund. Sprawdzam, czy nie ma ich nigdzie na górze, bo to jest takie wejście łatwe. A jakby byli na tej...
Mhm.
Nie, one nie mogą się chyba wdrapać na górę, nie? W ogóle się nie da wejść na tą.
Nie mam pojęcia. A czy mogą się zboostować jeszcze, więc także...
No ale nie da się wejść na jakby ten. Chodziło mi w fontannę. <laughs> 30 sekund.
Nie, znaczy wątpię, co 30 sekund.
Szukaj w wodach, pamiętaj, bo one się mogą chować w wodzie.
Dobra, znaczy... Nie mam bladego pojęcia tylko naszego spawna i pochodzę po tych straganach i niestety tutaj też niczego nie ma, ale...
Nie ma, nie ma chyba.
Ty...
X.
Tak przez 2 minuty chodzę i nie mam pojęcia, gdzie one są. Został jeden hider.
Też nie mam pojęcia, o co chodzi.
Ostatnia doniczka jeszcze.
No ja nie mam pojęcia, gdzie ona może być.
Ja też nie. Nice.
Nie, to jest już przegrane. Gdzie ona była? Jakby...
Siódmy poziom. Nie mam pojęcia.
Widzę, tutaj gdzieś jest. Tutaj wybucha ten. Czy ona była jednym z tych doniczek? Nie, nie mam pojęcia. Chyba ta, bo tutaj coś wybuchało. Nie wiem, nie jestem pewien. Dobra. Mam nadzieję, że słuchajcie, wam się spodobało. Ze mną był Kielci.
Trzymajcie się, do zobaczenia.
Tak, do zobaczenia jutro na kolejnych odcinkach, bo chyba będą dwa.
A właśnie, jeszcze przed końcem napiszcie w komentarzu, co chcecie zobaczyć w następnym odcinku, ponieważ mamy sobotę, więc także jutro coś jeszcze nagramy z Szymkiem, także piszcie, co chcecie, to my wam to nagramy.
No. To. Ta. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.
Trzymajcie się, do zobaczenia.
Cześć!
Yo!
Fiu, fiu.